Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard, witam w kolejnym odcinku z rynku Steam nie tylko. Dzisiaj będzie troszkę o karnecie, troszkę o tym, co się dzieje na markecie. Pogadamy sobie, bo niedługo może nastać zmiana w naszym oczywiście karneciku. Przede wszystkim pompy, która jest i może wprowadzą coś innego, więc się sobie tutaj pogdybamy. Dodatkowo jeszcze, no, faza pucharowa, nie? <laughs> Szybkim wstępem zapraszam Was na Pirate stronę, gdzie wymienisz swoje skiny, widzu. Link do strony oczywiście jest w opisie, macie darmowe 10 dolarów przy wymianie wraz z moim kodem ELzard, więc polecam sobie kodziku użyć. O, w tym miejscu jest. Dodatkowo, jakby to było mało, strona nie wlicza ceny naklejek i ceny charmów, więc macie tutaj dużo przepięknych krawcików. No jest tego mnóstwo na stronie od zawalenia, więc polecam sobie wyjmować. Dodatkowo czarmiki można sobie zdejmować i sprzedawać osobno. Jakby tego było mało, przy wpłacie wraz z moim kodzikiem tutaj dostajecie 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu 100 dolarów darmowe 35 dolarów, więc spoko opcja, mnóstwo metod płatności. Polecam sobie kodziku używać. A my przechodzimy do fazy pucharowej. Powiem tak, praktycznie nic nie siadło, siadło tylko Vitality. No powiem tak, jakbyście obstawili wszystko do góry nogami jak ja, to po prostu byście mieli nawet dobrze to wszystko porozstawiane, więc no niesamowite to jest, tak szczerze, ale no chociaż Vitality jeszcze może uratować półfinał i wygrać, znaczy no półfinale mam chyba Vitality, nie, ja mam Spirit, no to w sumie GG, chyba srebrny tutaj żeton u mnie zostaje, no niestety nie udało się, ale no cóż, no niestety, no randomowość, duża randomowość moim zdaniem w tym wszystkim jest, że Pain przeszło, że tutaj MOUZ moim zdaniem z Vitality też jest, znaczy MOUZ z Spirit wygrał, też jest duże zaskoczenie, no ogólnie moim zdaniem duże zaskoczenie, tutaj wiadomo FaZe MongolZ to mi się wydawało, że to może właśnie pójść w dwie strony, no ciekawie, ciekawie, a przechodząc do karnetu widzowie, to tak, to na pewno możemy zauważyć, znaczy jesteśmy w karnecie, że za 23 dni ta pompa wypada z karnetu. Ciekawe, ile osób odbierało tą pompę, to mnie ciekawi, bo tak naprawdę wiecie, no nie jest najciekawsza. I teraz możemy zadać pytanie, jeżeli coś będą zmieniać w karnecie, bo może coś też zmienią, może zmieniają kilka rzeczy, to jestem ciekawy, czy wywalą którąś ze skrzynek i czy przykład wywalą jakieś naklejki lub kolekcje, bądź przywieszki. No ja bym był fanem, żeby wyrzucili oczywiście skrzynkę i naklejki, no wiadomo, kolekcje też fajnie. Ale to tego jestem największym fanem, że wyrzucili skrzynkę i naklejki. No wiadomo to dlaczego, bo też inwestuję w to, ale no, powiem tak, te zmiany z przywieszkami, z naklejkami, jakby to wyrzucili, to moim zdaniem by naprawdę na markecie Steam mielibyśmy spoko wzrost na tych itemach. Znaczy no, na wszystkim, co byśmy wyrzucili, to byłyby wzrosty, no nie oszukujmy się, ale w to po prostu mam zainwestowane pieniążki. No wiadomo, jeżeli jest skrzynka, to pewnie galerii teraz też już jest 300 razy mniej opłacalna, bo ludzie na 100% już ją dużo, dużo razy mniej otwierają niż drugą skrzynkę, więc tak to musi wyglądać. No a pompa, no nie oszukujmy się widzowie, tutaj te warianty to no jest słaba ta pompa. Chociaż powiem wam, że ze względu na to, że pewnie nikt tego nie kupuje, To niestety, ale to może być dobra inwestycja. Co by nie mówić, to może być naprawdę dobra inwestycja. A jeżeli chodzi o to, jak przedmioty się zachowują na rynku Steam, to sobie latają. Zobaczcie w ogóle w sztukach, jak to jest duża przepaść pomiędzy Gallery Case a Fever Case. Więc tutaj też pokazuje to, że ludzie bardziej lecą w tego Fever Case'a i w ogóle Fever Case teraz dużo, dużo lepszą cenę trzyma. A propos jeszcze Fever Case'a, to patrzcie, to cały czas mi się skupuje ta skrzynka. Teraz się kupowało, to jest nabiska złoty 12, to chyba też dosyć dobra cena. Zaraz obczajmy. Powiedziałem, że mi się zlecenia kupują. Ale dodatkowo patrzcie, to Fever Case 3 zł 06. Gdzieś tu kolejne mi się pokupowały, bo trochę mi się ich kupiło, zobaczcie. 3,05, ale kosztują 3,70, więc tak że praktycznie chyba już jest zarobek z tego. A tutaj, aha, bo cena spadła tych naklejek, kurczę, nie kontrolowałem, ale duży spadek i to olbrzymi spadek tej naklejki, a ta naklejka moim zdaniem jest ciekawa. Kurczę, szkoda, że nie zamówień nie zrobiłem na niższe, no bo jednak troszkę przepłaciłem, ale no ta naklejka ogólnie moim zdaniem jest bardzo dobrą naklejką pod inwestycje, więc i tak się przyda, i tak się przyda w magazynie. Szkoda, że niestety za takie grosze została kupiona, ale no cóż, co się dzieje z kandydatami? Coś tam podrośnie, więc tak to wygląda, widzowie. Napiszcie w komentarzu, coś się ciekawi, czekacie na zmiany. No ja czekam na te zmiany w karnecie. Jeżeli coś zostanie dodane do karnetu, no to też gwiazdki mam przygotowane, budżet przygotowany, ruchy potem będą wam opisywane, co ja zrobiłem, jak wyglądały moje ruchy i ile na tym zarobimy. Więc widzu, strzel suba pilnie, zapraszam cię na Pirate Swapika, jeżeli chcesz swoje skiny wymienić, też jest konkurs z Pirate Swapikiem pod ostatnimi filmami, więc wbijaj, bo skinki do wygrania i co? Wymieniaj swoje skiny z kodem ELzard, z kodem ELzard i trzymajcie się, życzę miłego dnia, cześć, cześć widzowie.